Z tej strony Katix, a dzisiaj wam powiem, ile będą kosztować wszystkie nowe skiny z Toy Story i takie inne. Zanim do tego przejdziemy, pamiętajcie zostawi o zostawieniu suba z dzwonem na kanale, zostawieniu lajka pod filmikiem. Polecam i bez żadnego, bez żadnego przedłużania lecimy do odcinka. A więc pierwszy skin, jaki to będzie, to Bow P B B. Będzie on epickim, będzie on kosztował sto czterdzieści dziewięć gemów lub tam, nie wiem, pięć tysięcy możliwe, że gemów, ale nie wiem, chyba raczej będą będzie ty, a nie, same sto czterdzieści dziewięć gemów będzie kosztował tylko. No, nawet spoko skin. E, ocenka, no i sto czterdzieści dziewięć gemów będzie kosztował, a my idziemy zobaczyć, jakie będą ataki. Co do ataków, to ataki ma spoko, ej. Tylko tam jeszcze jest głos, no właśnie, zaraz wam pokażę. O. On jest taki dźwięk jakby, taki fajny dźwięk jest. Te ataki wydawają taki fajny dźwięk, więc nie, ten skin jest mocny. Nawet mocny jest ten skin, nawet fajny. E, tam nawet mocnie jest spoko ten skin. Więc no spoko. Drugi skin to jest do Colta, chudy Colt. Ten skin jest też bardzo fajny, mega mi się podoba. I on to będzie mityczny skin za sto dziewięćdziesiąt dziewięć gemów, więc mega drogi będzie ten skin. I ten skin jest strasznie mega fajny, ja bym chciał go mieć na swoim koncie, tylko problem, problem w tym, że będzie to mityczny skin za sto dziewięćdziesiąt dziewięć, sto dziewięćdziesiąt dziewięć gemów, więc no, a ja to gemów to na koncie to swoim to gemy to ja nie wiem, gemów to w ogóle nie umiem zbierać, zbierać na swoim koncie. Bo jak teraz na moim koncie to mam trzydzieści pięć gemów, a mi zabrakło pięć gemów, żeby kupić sobie świątecznego skinka, bo teraz w tym oryginalnym B S-ie są teraz te skinki z te świąteczne i nie mogę sobie kupić, bo pięć gemów mi zabrakło X D. pięć gemów mi zabrakło, mi lipa. O, kolejny skin to jest do Jessie, a jeszcze taki. No i co, co do ataków, to ten stron, nie no, ataki to ma klasa, klasa taki. Nie no, te ataki ult, nie no, ten skin jest piękny. Chudy Colt, nie no, klasa skin, klasa.
No a możecie też napisać w komentarzu, czy planujecie wtedy sobie kupić jakiegoś skinka z tych, co dzisiaj na, na odcinku pokażę. Możecie sobie napisać w komentarzu, czy będziecie chcieli sobie zakupić jakiegoś, albo na przykład jakiego byście chcieli wydropić na przykład z prezentu, bo będzie się mogło dropić tam, tam parę skinów. Oprócz tego chudego Colta i tam no. No i co, mega, mega, mega fajny ten skin. I co, lecimy do kolejnego skinka. Kolejny skin to jest do Jessie, Jessie, Jessie. Skin do Jessie, Je-, Jessie, Jessie. <laughs> Taka nazwa Jessie, Jessie. Mm, skin spoko, podoba mi się. Podoba mi się tam dziewczyna. Tam w-, dziewczyna Toriego się ucieszy właśnie. Bo, bo oglądałem, oglądałem tam odcinki Toriego na, od Toriego, więc tam i tego tam dziewczyna się ucieszyła na tego skinka. Ej, nie, w sumie skinek spoko. E, spoko skin nawet. Nawet spoko. Ataki, co do ataku. Co do ataków, to ataki ma właśnie... Ataki, ej. Co to w ogóle jest z ataków? Co to jest? Ej, co to jest? A, a ult?
Say hello to my little friend.
Aha. To tak średnio, dobra. Ej, nie, te ataki są jakieś... Co jest?
Turret time!
Ej, czekaj! A bo on prez... Aha, ej, bo on w prezencie miał te... Aha, bo on wyrzuci prezent z tego. Albo nie wiem. Dobra. Już trzeci skin za nami, teraz lecimy do kolejnego. A, a kolejnym skinem jest Surge Astral. Widzowie, nie. To jest legendarny skin, on będzie za free. O, ten skin będzie za free, nie kłamie. Ten skin będzie za, dar za free na święta w Brawl Starsie. Legendarny skin Surge, Surge Astral. Mega fajny ten skin, będzie legendarnym skinem za darmo w Brawl Starsie. E, tylko wiecie, jaki jest minus? Bo ja mam tysiąc pucharków na sercu, a czy ja będę chciał... S- ja chyba nie chcę ryzykować z tysiąca pucharków, no chyba nie. To będzie tak trochę słabe, że, żeby spadnąć z... Właśnie, żeby spadnąć, kurna, z tysiąca pucharków. Ale no...
Skin Search, Search Astral, nie no, mocny skin, mocny, e, mocny skin. A i tam widzowie, ja, jeśli oglądacie, oglądacie do tego momentu, to chciałem wam powiedzieć, że dzisiaj jeszcze wlecą dwa, dwa filmy na kanał. Na, z nowych zadymiarzy, z tego, z tych dwóch nowych zadymiarzy, więc polecam sobie obczaić wtedy. Dwa odcinki jeszcze, tylko tam te dwa odcinki wrzucę wam tam raczej pod wieczorem, bo muszę, bo tam o dziewiątej piętnaście muszę jechać do szkoły, więc nie dam rady już wam nagrać kolejnych, kolejnego odcinka i tam tych dwóch odcinków, więc ale tam zazwyczaj bym miał na jedenastą do szkoły, ale no ale no mam jakieś głupie zajęcia. A no oczywiście, oj, bo tak już jest z tą szkołą. No niestety. Dobra, lecimy do kolejnej, do kolejnej kategorii. No. Dobra. I co? Pierwszy skin to jest do, no i co? Skiny z karnetu do Kenjiego. Adnat Isho Kenji. A Oda Is A Oda Isho O A O I D Sta. Co? Co to jest? Dziwna nazwa. Dziwna nazwa. Skinek mega fajny, na Brawl Talku wygląda mega fajnie te ataki, idziemy sobie go przetestować. No dobra, jakie mam ataki? Uwaga. Ty. Ej nie, ten skin jest mocny. <gasps> O Boże. O nie. Co to za... Ja tego skina bym chciał mieć mega. Mega bym chciał tego skina mieć. Strasznie bym chciał go mieć, ale no... Trzeba najpierw kaskę wydać, żeby mieć to. A ja chyba, a ja tam najbardziej bym chciał chyba mieć karnet plus, bo tam bym, bym bo tam bym mógł się uzbierać dużo gemów na świąteczne skiny, a teraz to mam strasznie bym chciał mieć karnet plus, ale no trzeba trochę kaski wydać na to. A, z kas, a skąd sześćdziesiąt złotych wytrzasnę? Bo na razie to w moim portfelu tylko jest dycha. No dycha. Oj. trzydzieści złotych bym musiał jeszcze uzbierać i tam będą czterdzieści. O, dobra. No dobra, sam skin jest mega ładny, podoba mi się. Lecimy do kolejnych. A więc kolejny skin to jest do Gale'a, do Gale'a Gigantopis Grey. Mega ładny ten skin, podoba mi się. O, nie mówię wam ceny.
A, bo, no dobra. A tak w ogóle jeszcze wam chciałem powiedzieć, że na takiej specjalnej stronce Supercella weszły właśnie te skiny do Franka, te legendarne. E, tam po, dłuż, po długim czasie wreszcie możemy kupić sobie te skiny, więc polecam sobie wbić na tam, tam musi, tam w B S-ie macie podaną nazwę do, to tam chyba w B S-ie macie link do tego, albo tam nazwę i no tam pamiętam coś I T, E T E, I D coś tam, no. Wbijcie sobie do B S-a i wejdźcie w Supercell Creatora, e, pff, Supercell, tego w Supercella, co się logujecie na konta, no i tam powinniście mieć tam link albo nazwę do tego, do tej stronki, bo nie pamiętam z tej, tego, tej nazwy. A więc to będzie skinek z karnetu. Drugi skin to jest do Nity. Ten skin, ej, podoba mi się nawet. Bardzo, to będzie bardzo rzadki skin za, za siedemdziesiąt dziewięć gemów lub dwa tysiące siedemset pięćdziesiąt mm, błyskotek. Ej nie. Jak tak pa-, jak na bardzo rzadkiego skinka, to ten skin mi się mega, mega, mega podoba. Bing, mm, biegaczka Nita. Biegaczka Nita? O. No dobra. A, bo ten Grey. No, no i ten Grey będzie kosztował sto czterdzieści dziewięć gemów lub pięć tysięcy mm, błyskotek chyba. Chyba będzie tak, ale nie wiem. Nie wiem. E, idziemy sobie zobaczyć, zobaczyć ataki. E, no i co? Co do ataków, to patrzymy ataki. E, ej. Nie no, ataki ma spoko. Spoko ataki, tylko że ja tego skina nie, na razie nie będę mógł mieć, bo nie mam odblokowanego na swoim koncie. Więc jak tego skina jeszcze nie będę mógł mieć, bo nie mam Greya nawet odblokowanego, ale no, jak odblokuję Meg, to będę chciał tam przełączyć na Greya, więc no będę miał tego skinka w końcu. Może. Jak będzie za pięć tysięcy blinków, to to sobie chyba spróbuję na niego uzbierać i będę miał. A więc sam skin gitara jest fajny, podoba mi się. No i na to, co czek-, czekałem najbardziej.
I like to beat the brush.
Wreszcie wleciał skin do Berry. Nowy skin do Berry. To będzie, jest to bardzo, to jest to epicki skin, epicki skin do Berry gwiazd, Gwiezdny Koń Berry. Gwiezdny Koń Berry. E, to będzie epicki skin za sto czterdzieści dziewięć gemów lub tam pięć tysięcy błyskotych chyba. Chyba tak będzie. I idziemy patrzeć ataki. Atak. Nie no, ja tego skina też bym bał. Bardzo bym chciał mieć. No i co? Ty. Co to jest? Ej! Co to jest? Co jest? Jakie to ma ataki? Co to jest? Ej! Jakie to jest? Co jest? Ej, widzowie! Ja nie mogę. Jakie ataki? O kurde. Na Brawl Talku to tego nie widziałem, tych ataków. Ale no dobra. To jest kolejny skin do Kenjiego, to, to, to nie muszę sprawdzać, bo już sprawdzaliśmy. Dlatego oni są te same.
Useful and mostly harmless.
Ach. A to jest nowy skin do... A, dobra. Kosmiczna Eevee. Kosmiczna Eevee. Jest to epicki skin za sto czterdzieści dziewięć gemów lub tam pięć tysięcy blinków. No i idziemy zobaczyć sobie ataki. Ciekawe, jakie tam będzie ataki fajne.
I am your forever friend.
Czy fajne, czy nie? Ty. Nie no. Ej, co, słuchaj, co to za ataki? Ej. Dobra. Co jest?
Aren't they lovely?
Ej. Co jest? Jaki to? Jakie to ma piękne ataki? Co jest? Ej, nie, ten skin jest mocny. Podoba mi się ten skin, ale nie, jako nie będę mógł mieć, bo nie mam Eevee. No. Nie mam Eevee. A ma, ja mam już siedemdziesiąt zadymiarzy i, i ja jeszcze nie mam Eevee ani Greya, no i nawet Gina nie mam. <gasps> O, czterdzieści trzy koła mam pucharków.
I am your forever friend.
Dobra, kolejny skin do Moe. Do Moe księżycowy, księżycowy kopacz Moe. To będzie epicki skin, ale rankingowy. To będzie rankingowy skin. Rankingowy skin, tam będziecie mogli sobie go dropnąć na tam jakimś sezonie go z rake, rankingowych star dropów, więc mega fajnie. E, to będzie epicki skin, no wiadomo. Wiadomo, że epicki, bo rankingowe skiny są zawsze epickie, więc to będzie rankingowy skin. No i co? Tu już mamy wszystko. No i co ostatnie? A nie jeszcze. Uff, ile tych skinów, Boże. Dobra.
Harmony brings melody.
Kolejny, kolejne skiny z karnetu to będzie biało-czerwona melodii. Biało-czerwona melodii. Ten skin mi się podoba, ładny. Jeszcze zobaczymy sobie ataki.
My check.
Nie no, jest, ten skin jest piękny. Ładnie mi się, mega ładny się, podoba mi się.
가보자고.
Ty no, ataki ma spoko.
Ty. Ej, nieprzyjemnie będzie się grał tym skin, tymi skinami, serio. Te skiny są tak ładne. Na serio. Co jest? Dobra, ult? Aha. Ult nic nie zmienia chyba. Albo ten albo, albo jestem ślepy i nie zauważyłem. Ale no co? No i co, skinek jest spoko. A jeszcze te nutki, aha. Ej. Aha. No to co? A to nie wiem. Dobra.
I might be your rival, but you don't own me.
Kolejny skin to jest do Stu. Yy, drewniany Stu. Drewniany Stu. Ej, to jest to... Ty, bo to jest Skolima. To jest Skolima. I to... To jest Skolima. Ej, co? Ej, czemu twórcy dali skinka z Skolimy? Ej, wiecie, co to jest skin z Skolima? To jest skin z Skolima. Ej, co jest? Na odcinku Toriego widziałem, że... Na odcinku Toriego mówił Tori, że... Że to jest skin ze Skolima i to jest prawda. On wygląda jak ten gościu z Skolima. Tak jak Tori pokazał na odcinku to zdjęcie z nim. Znaczy ja tego go nie znam, ale... <laughs> Skolima nie mogę. Dobra, kolejny skin to jest do... do Poco. Koniec, koniec gry Poco. Co? <gasps> Ale dziwna nazwa. Koniec gry. Koniec gry Poco. Dziwna nazwa. No i to jest kolejny rankingowy skin. A, a nie, to nie był. Aha, nie. A to będą z karnetu skiny. Ten skin będzie kosztował siedemdziesiąt dziewięć gemów lub tam dwa tysiące siedemset pięćdziesiąt. Ej, co jest? Nie, ja tego... Jak ten skin wejdzie do, wejdzie do gry, przysięgam, jako, jak on będzie za, za błyskotki, to jako kupuję, on jest mocny. Jako kupuję, przysięgam, jako kupuję, on jest tak mocny, kupuję go. No i co, co do tego, no i koniec gry, po... A ja nie mogę, nie sprawdziłem ataku, szybko, ataki. Ciekawe, jakie on ma na ataki, czy... No wiem, dobra, ataki. Szybko sobie sprawdzimy. Ty, co to jest? O panie. I te ataki są spoko. Czy jeszcze co zostaje za sobą z ultem? Co jest? On jest mocny. Nie no, ten... Dobra, jest. Dobra, ja kupu, kupuję. Ja tego skina kupuję. Jak będzie w grze za błyskotki, to ja go kupuję. Do skinek do Poco rankingowy to będzie.
E, aha, piętnaście minut mam, o nie. Dobra. E, ataki ma spoko, mega ładne. Ult. Aha, ult taki, no taki sam. E, no i nie no, ataki ma ładne. Ładne ataki. No i co? Taki se-, skinek, lalalala. No nawet fajny. To będzie rankingowy skin epicki. I kolej, i nowy skin do ba Papa Bas. Papa Bas? Co? Jak to? Idzie. Jak te skiny mają dziwne nazwy, nie mogę. Ale te skiny mają dziwne nazwy, nie mogę. Papa Bas, nie mogę. Te skiny mają tak dziwne... Te skiny mają tak dziwne, a tak nazwy. Ej, co to jest? Co to jest? O kurde. Co jest? Ej, no zes... Bazie, no żeś mnie zaskoczył. Co jest? Jakie to ma ataki? Widzowie, co jest? Wy to widzicie? U, jeszcze ten ul piękny. Nie, ten skin jest mocny. <gasps> Ja go bym chciał mieć. Dobra. Ko- ostatnia kategoria i koniec odcinka. No i co? I co? Kolejny mityczny skin to będzie Pop Penny. Wy go możecie dropnąć z właśnie tych prezentów, prezentów w B S-ie. On będzie mityczny i co? Ale, ale na niego będą małe szanse, bo, bo on, na, nie, na tego skina będziecie mieli w prezentach tylko jeden procent szans. Strasznie mało. jeden procent szans będziecie mieli na tego skinka Pop Penny. To jest mityczny skin za sto dziewięćdziesiąt dziewięć gemów. E, no i co? Będziecie mogli go dropnąć z, z prezentów, a, ale będziecie, będzie tylko jeden procent szans, więc u, mega, mega mało. Kolejny skin to jest do... Ach, nie, czekajcie, te ataki sprawdzę. Żebyśmy mieli tutaj wszystko. Dobra. I co? Ataki? Ty no ataki. Ty spoko ataki ma. Podobają mi się. Nie jakby... Nie, dobra. Jakby ktoś dropnął tego skinka, skina z, skina z tych prezentów, to po prostu tak zazdroszczę. Jak ktoś z was zdrop, dropnie tego skinka, na przykład z tych prezentów, co będą z klubu i dropnie tego skinka do Pop Penny, to mega zazdroszczę, mega zazdroszczę. Kolejny, ale no, kolejny skinek do kita, przytulaśny kit, przytulaśny kit. Ładny mi ski-, ładny. Kolejny skin do kita.
Wcześniej mieliśmy tego wytrychowego kita, teraz mamy przytulaśny kit. I ataki jakie ma. No i co? Lecimy. I co? Ty ataki masz? Ej, no fajne ma ataki. Aha, ult. No ej, nawet spoko ataki. Ty. Dobra, ataki ma spoko. To będzie właśnie... To będzie bardzo rzadki skin. Dobra, kupuję. Ja i... Jako kupuję. Jak bardzo rzadki skin za... Jako będzie za, za błyskotki, to jako kupuję. No, przysięgam, kupuję go. No i co? Kolejny skin to jest do nowego zadymiarza, jakim jest planszowy, planszowy ludzik. Planszowy ludzik. E, szturnowy, szturnowy planszowy ludzik. To jest rzadki skin, no wiadomo, jak wchodzą nowi zadymiarze, to do nich są te rzadkie skiny. Zawsze tak jest. Więc kolejny skin. A, a to nie musimy ich testować, bo to są, to są rzadkie, rzadkie skiny, więc nie, nie będę miał tak. Kolejny skin to jest do Daryla. Wyskakujący Daryl, wyskakujący Daryl. To też będzie rzadki skin, ej nie. Jak ja na, jak ja na Brawl Talku patrzę na Brawl Talku, to ja myślałem, że ja myślałem, że to będzie jakiś, nie, z, z epicki skin. Jak ja tak patrzę na tego skina, a ja, i ja myślałem, że on będzie epickim skinem. Tak myślałem. Nie wiem. Dobra. Ale jednak okazuje się, że jest rzadki. Kolejny skin to jest do Loli, zakręcona Lola. Epicki skin na sto czterdzieści dziewięć gemów, gemów lub za błyskotki. A ci nie wiadomo, czy będą za błyskotki, czy tylko za gemy, bo raz mam za błyskotki, raz za gemy, ale ataki, ej. Nie no, ataki mam, nie, tak średni, nie. Eee,
Time to steal the show.
nie no, ataki ma, ej, coś słabe te ataki jakby. Aha, nie, coś średnio mi się podobają te ataki. Tak średnio mi się podobają. Ale, no i co, ale co powiedzieć? E, no i co? No i co, widzowie? To by było na, na tyle. Widzimy się na kolejna, kolejnych dwóch odcinkach z właśnie tego nowego mitycznego zadymiarza, jakimś Olink, e, Oli, czy tam Oli, dobra, Oli i z tego planszowego ludzika. Z, i z planszowego ludzika, więc zapraszam was na odcinek dzisiaj, na, dwie, na dwa odcinki. Dzisiaj będą na kanale aż trzy odcinki, bo ten zaraz wam wrzucę. No i co?
Ja się z wami żegnam. Myślę, że wam się podobało. Już, wie, już wiecie, ile będą kosztować skiny. Napiszcie w komentarzu, czy chcecie więcej takich odcinków, co mówię wam, ile będą kosztować skiny nowe. A ja się z wami żegnam. Do i do następnego. Cześć!